I bardzo często widzę, że kobiety mają podejście takie, że nieruchomość to jest coś, co fizycznie widzę, a akcje nie. Ile procent zwrotu da Ci inwestycja w nieruchomość, tak? Zaczynamy patrzeć na to, który sposób szybciej pozwala nam pomnażać kapitał. Znalezienie nieruchomości wymaga czasu, przygotowanie spotkań, a zgranie iluś tam rzeczy, papierów, to wszystko wymaga czasu. Jakie są główne różnice pomiędzy inwestowaniem w nieruchomości a inwestowaniem w akcje? Zapraszam Cię na wideo, w którym obrazowo Ci to wytłumaczę. Nazywam się Ania Witowska i od ponad 14 lat uczę kobiety, co zrobić, aby żyć na własnych zasadach i aby zarabiać więcej pieniędzy, no bo nie ukrywajmy, pieniądze ułatwiają nam życie i kupują nam rozwiązania. Stoję za Mądrą Inwestorką oraz za Kobietą Zarabia i to właśnie poprzez te miejsca tłumaczę, co zrobić dokładnie, aby zarabiać więcej i mieć więcej czasu na życie. I postanowiłam zająć się tematem różnicy, właściwie omówić różnicę pomiędzy inwestowaniem w nieruchomości a inwestowaniem w akcje, ponieważ bardzo często kobiety mówią nieruchomości tak, a akcje nie, bo się najzwyczajniej w świecie akcji boją. Pokażę Ci więc na przykładach, jak ja to widzę, a Ty sama zdecydujesz, co najlepiej pasuje do Twojej strategii i jak Ty chcesz swój majątek budować. Zacznijmy od pierwszego punktu, jakim jest forma, czyli tak naprawdę to, w co inwestujemy. I bardzo często widzę, że kobiety mają podejście takie, że nieruchomość to jest coś, co fizycznie widzę, a akcje nie. I poniekąd jest to racja, że nieruchomość to jest coś, co jest stabilne, możesz pojechać, możesz dotknąć, możesz wejść, więc daje Ci to poczucie bezpieczeństwa i wydaje Ci się, że jest to lepsza decyzja. Akcje, dla porównania, ma się często wrażenie, że jest to coś nierealnego, ponieważ my nie trzymamy ich w ręku. Ale wytłumaczę Ci, dlaczego tak jest i jak to wyglądało kiedyś. Akcje to tak naprawdę jest kawałek biznesu, w który inwestujesz, więc jest to tak samo realna, tak samo fizyczna rzecz, jak nieruchomość. Tyle tylko, że ta rzecz jest mniejsza i nie ma czegoś takiego, że ona jest postawiona na ziemi w konkretnym miejscu. No bo zobacz, kiedyś, w momencie, gdy kupowało się akcje, to był wysyłany Ci papier, który był certyfikatem Tak naprawdę poświadczającym to, że jesteś właścicielką akcji. Ale dzisiaj, z racji tego, że świat poszedł do przodu, nikt nie wysyła papieru, więc fizycznie nie trzymasz w ręku akcji, masz je na swoim koncie w banku, czy tam właściwie u brokera. I celowo wspomniałam o tym koncie, ponieważ zobacz, w odniesieniu do pieniędzy jest dokładnie tak samo. Ty nie trzymasz pieniędzy fizycznie w ręku, one są w banku, ale ty się przecież nie stresujesz o to, że ich nie ma, bo ty wiesz, że one tam są. I w odniesieniu do akcji jest dokładnie tak samo. Gdy kupujesz akcje poprzez brokera, one tam są, tak? Więc zobacz, w odniesieniu do formy fizycznej zarówno nieruchomości fizyczne są, tak samo akcje fizyczne są. Tyle tylko, że nieruchomość jest duża, tak? Powiedzmy, że to jest domek, a akcje są w formie certyfikatu, który nie jest Ci wysyłany, tak? Ale to nadal jest papier i to nadal jest rzecz fizyczna. I teraz tak, dlaczego tak naprawdę fizyczny papier, fizyczne akcje nie są Ci wysyłane? Ponieważ akcje kupujemy i sprzedajemy najczęściej relatywnie tak szybko, że nikt nie ma czasu, aby Ci ten certyfikat wysłać. Może się okazać, że Ty kupisz akcję jednego dnia, sprzedasz drugiego, one nawet do Ciebie nie zdążą dojść. Tak? Ma to sens? Czyli zobacz, zamiast myśleć, że akcje to jest coś wirtualnego, już wiesz, że jest to coś tak samo fizycznego jak nieruchomość. Tak? Że jest to po prostu kawałek biznesu, a Ty kupujesz na własność ten kawałek biznesu. Na jak długo to już jest Twoja decyzja, ale kupujesz, tak? Następna rzecz, na której chcę się skupić, to jest cena, tak? Cena. Zobacz, żeby zainwestować w nieruchomości, jak myślisz, ile jest Ci potrzebne pieniędzy? Dużo, tak? Bo nie ma czegoś takiego, że nieruchomość kosztuje 1000 zł czy 2000, więc zobacz, żeby zainwestować w nieruchomość, Ty potrzebujesz mieć naprawdę dużo kapitału, żeby na taką nieruchomość się porwać. W odniesieniu do akcji rzecz się ma zupełnie inaczej, ponieważ możesz kupić akcje dobrych firm za mniej niż 1000 zł, tak? Możesz kupić akcję Google'a i być tak naprawdę współwłaścicielką Google'a. Możesz kupić akcję Amazona, możesz kupić akcję Apple'a i mieć je bez tak dużej inwestycji, tak? Czyli zobacz, nieruchomość, duża inwestycja, dużo kapitału. Jeśli go masz, super, jeżeli nie masz, to musisz długo zbierać, żeby go nazbierać. Akcje relatywnie dostępne, ponieważ tak dużego kapitału nie potrzebujesz, tak? Czyli zobacz, tutaj mamy duży kapitał, tutaj mamy mały kapitał, tak?
Punkt kolejny. Koszt. Jak to wygląda w praktyce, gdy kupujemy nieruchomość i akcje? Jeśli kupowałaś nieruchomość, to z pewnością wiesz, z czym to się wiąże. Musisz zapłacić agentowi, musisz zapłacić notariuszowi, jakieś weksle. Jest tak naprawdę sporo tych kosztów, które wiążą się z faktem, że Ty tak naprawdę tą nieruchomość musisz kupić. Czyli nie ma czegoś takiego, że Ty możesz tak naprawdę tylko wyjąć pieniądze, kupić, to już jest Twoje. Po drodze są ukryte różnego rodzaju koszty, które Ty musisz ponieść, żeby właścicielką nieruchomości się stać. Teraz tak, jak to wygląda w odniesieniu do akcji, tak? Nie możesz pójść na przykład na giełdę, nie możesz powiedzieć, dobra, to ja chcę 5 akcji. Potrzebujesz kogoś, kto jest po drodze, czyli potrzebujesz brokera, ale uwaga, koszty, o jakie prosi Cię broker, to są koszty rzędu 5 zł, 10 zł, tak? Czyli zobacz, nie dość, że potrzebujesz mniej kapitału tutaj, a tutaj więcej, to jeszcze koszt nabycia, tak, jest dużo mniejszy po tej stronie niż po tej stronie. Sprzedaży także, bo w momencie, w którym będziesz chciała tą nieruchomość sprzedać, no to wiadomo, że no znowu musisz komuś zapłacić, znowu jakieś są ukryte koszty. Tutaj znowu ten koszt jest taki sam jak koszt zakupu, u dobrego brokera oczywiście, czyli te 5-10 zł tak naprawdę za samą transakcję, tak? Czyli zobacz, koszt tutaj relatywnie wysoki, tutaj relatywnie niski, tak? Ale nie przechodźmy jeszcze do wniosków końcowych, zobaczmy, jak jest dalej. I przeskoczę na chwileczkę do tego punktu tutaj, do szybkości. Powiedz mi tak, czy gdybyś chciała zainwestować w nieruchomość, tak, kupić ją, to czy możesz znaleźć ją rano, kupić ją rano, a wieczorem ją sprzedać? Ta-da-da-da-dam-dam. Masz odpowiedź? Moja jest taka. No raczej nie. Ponieważ znalezienie nieruchomości wymaga czasu, przygotowanie spotkań, a zgranie iluś tam rzeczy, papierów, to wszystko wymaga czasu, tak? W odniesieniu do akcji jest troszkę łatwiej, ponieważ Ty możesz tego samego dnia, w tą samą godzinę, po kilkunastu minutach dokonać transakcji kupna, zarobić i sprzedać, tak? Czyli zobacz, tutaj ten czas jest relatywnie długi, tutaj ten czas jest relatywnie krótki, ponieważ Ty nie potrzebujesz żadnych zewnętrznych spotkań, ustaleń, Ty po prostu sama to robisz, tak? Dobrze, teraz skupmy się na samym zwrocie, ponieważ być może słuchasz i mówisz sobie, no tak, ale wiesz, nieruchomość to jest nieruchomość. Na nieruchomościach się buduje majątki i zarabia się bardzo dużo.
Poniekąd się z Tobą zgodzę, ale tylko poniekąd. I już Ci wytłumaczę dlaczego. Daj mi szansę, bo to może trochę otworzyć oczy, tak? W momencie, w którym Ty inwestujesz w nieruchomość, to inwestujesz w tą nieruchomość po to, aby albo ją wynajmować, czyli mieć z niej dochód, albo w nadziei, że jej wartość pójdzie do góry, tak? Więc pomyślmy dla uproszczenia, że inwestujesz w nieruchomość, powiedzmy, nie wiem, 600 tysięcy, bardzo tania jakaś nieruchomość, ale niech będzie, dla ułatwienia, tak? Powiedzmy, że inwestujesz 600 tysięcy i masz nadzieję, że sprzedasz tą nieruchomość za, nie wiem, za 5 lat, za na przykład za milion, tak? No i policzmy zera. Dobra. I patrzysz na to w ten sposób, że to będzie super, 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 super deal. Że super pieniądze na tym zrobię. Moja odpowiedź jest taka. Być może zrobisz super pieniądze, ale zamiast zakładać, policz. Policz, ile procent zwrotu da Ci inwestycja w nieruchomość, tak? Bo jeżeli mówimy o gotówce, czyli jeżeli włożysz określoną kwotę X, to o ile procent więcej wyciągniesz i po jakim czasie? I dlaczego o tym mówię? Ponieważ patrząc na nieruchomości, można zobaczyć, jaki jest z nich zwrot z inwestycji, tak? Czyli jak szybko ten kapitał Ci urośnie i ile Ci urośnie. I uwaga, w odniesieniu do akcji Ty też możesz to policzyć. Czyli powiedzmy, że te same pieniądze, powiedzmy te same na przykład 600 tysięcy, możesz zainwestować oczywiście po uprzednim zdobyciu wiedzy w akcje i możesz porównać, ile z tego wyjmiesz, tak? I ja nie chcę w tym momencie rzucać Ci liczbą. Możesz sobie wejść na bloga kobietazarabia.com i tam jest kalkulator zysków i możesz tam sobie policzyć, jak pieniądze, które włożysz na przestrzeni czasu przy konkretnym zwrocie wygenerują Ci kolejne pieniądze. I celowo zostawiam to jako formę niedomówienia, bo to jest tak naprawdę koncept, który wiele kobiet odrzuca, ponieważ one twierdzą, że tylko nieruchomość tak naprawdę im zrobi duże pieniądze, a nie widzą tego, że inwestując w akcje, te pieniądze mogą być dużo większe. Ten zwrot może być dużo, dużo większy, tak? I teraz popatrz. Forma fizyczna jest zarówno tutaj, jak i tutaj. Cena Większa, mniejsza, koszt wysoki, niski. Zwrot sugeruje, abyś policzyła. Szybkość długa, krótka, tak? I popatrzenie tak naprawdę na te fakty, porównanie ich, zamiast zakładania na ślepo, że tylko jeden sposób pomnażania pieniędzy działa, bardzo często otwiera oczy, tak? Bardzo często otwiera oczy. I w momencie, w którym my zamiast na ślepo trzymać się jednego sposobu inwestowania, zaczynamy patrzeć na to, który sposób szybciej pozwala nam pomnażać kapitał, oczywiście po zdobyciu wiedzy, tak? W obu przypadkach, bo ja zawsze powtarzam, że pieniędzmi należy obracać odpowiedzialnie i mądrze, tak? Twoją rolą jest tak naprawdę zarobić i ochronić swój kapitał, tak? Więc w momencie, w którym porównasz sobie te dwie formy i ocenisz, co ma dla Ciebie większy sens, tak? Co Ci się bardziej opłaca, czy niższa cena, czy wyższa cena, czy większy koszt, czy niższy koszt, czy to, że coś zajmuje czas, czy że coś się odbywa bardzo, bardzo szybko. To wtedy dużo łatwiej jest wybrać Ci lepszą strategię dla Ciebie, do tak naprawdę do pomnażania pieniędzy, do budowania sobie majątku i kapitału na życie. Ja patrzę na to w taki bardzo, bardzo prosty sposób, tak? Że zawsze po pierwsze liczę, a oceniam, co pomoże mi jak najszybciej zrealizować moje cele, co tak naprawdę jest dla mnie łatwiejsze, czyli nie zawraca mi głowy, tak? Ponieważ kupowanie nieruchomości to dla mnie jest czasami po prostu jest za duże zawracanie głowy i co lepiej zdywersyfikuje mój kapitał, tak? Czyli ja oczywiście sobie dzielę ten kapitał, ale generalnie zawsze patrzę na to, co finansowo ma dla mnie większy sens, tak? No i nie ukrywam, że najczęściej inwestowanie w akcje wygrywa. I chciałabym Ci podpowiedzieć, tak naprawdę wytłumaczyć jeszcze jedną rzecz. Aspekt emocjonalny, który w inwestowaniu odgrywa duże znaczenie. Ponieważ kobiety też często mówią coś takiego, że kupiłam tam tą nieruchomość, niech będzie za te 600 tysięcy i wiem, że 600 tysięcy jest warta, ja się czuję bezpieczna. A akcje na przykład, cena może skakać, tak? Ale powiem Ci tak, Ty tylko dlatego wiesz, że cena akcji skacze, ponieważ sprawdzasz. Gdybyś sprawdzała cenę swojej nieruchomości 5 razy dziennie i byś zobaczyła na przykład, że zapłaciłaś 600 tysięcy, ale po tygodniu, ponieważ zostało coś ogłoszone na temat Rosji, ta cena spadła do 500, tak? Później nagle spadłaby do 470, a później by podskoczyła do 510, tak? To tak naprawdę Byłabyś dużo bardziej na bieżąco z ceną i przeżywałabyś to tak samo bardzo jak akcje. Dlatego ja patrzę na to w ten sposób, że w momencie, w którym my inwestujemy, my nie patrzymy na cenę, ale na to, ile coś jest warte. I naszą rolą, aby pomnożyć tak naprawdę nasze pieniądze, jest kupić coś, co jest warte więcej, a powiedzmy tutaj mam, niech będzie cały czas te 600, czyli naszą rolą jest kupić coś, co jest warte więcej, po prostu za mniej, tak? I teraz zobacz, w odniesieniu do inwestowania w nieruchomości, my bardzo często kupujemy coś za fair value, czyli za to, ile jest warte. W odniesieniu do mądrego inwestowania w akcje, my zawsze kupujemy taniej coś, co jest warte więcej. Podsumowując więc, bycie mądrą finansowo i tak naprawdę inwestowanie, pomnażanie swojego majątku musi być oparte o rzetelne informacje, a musi być oparte o liczby i musi pasować do Ciebie. Co ma dzisiaj dla Ciebie większy sens? Inwestowanie w nieruchomości czy inwestowanie w akcje? Daj mi znać w komentarzu. Mam nadzieję, że troszeczkę poszerzyłam Ci perspektywę i pomogłam Ci podjąć decyzję, jak budować swój majątek na życie.